E, witam wszystkich ponownie serdecznie, tutaj PanBiedny, zapraszam was na nowy odcinek z League of Legends. Tym razem e, oczywiście niestety jestem zmuszony grać z botami, ale na jakiej mapie? Na nowiutkiej mapie. E, sami widzicie, elegancko. E, dobra, to tam kupmy sobie to i owo.
Welcome to Summoner's Rift.
I'm doing this my way.
E, Redzik. E, dobra, więc sobie gram tutaj sobie Vi. Oczywiście standardowo przedstawię te postacie. E, gram sobie tutaj Vi w dżungli, e, Akali na topie, Viktor e, na midzie, Talon na bocie razem z Alistarem.
If you hit a wall, hit it hard.
<laughs> Przeciwko sobie e, Kog'Maw bot, Irelia bot, Cassiopeia bot, e, Lux bot i Amumu bot. E, jak sami widzicie, jest to totalnie nowa mapa, zajebista nowa mapa, mi się bardzo podoba.
thirty seconds until minions spawn.
E, dlaczego to w ogóle nagrywam? Mm, I dlaczego to nagrywam? E, dlaczego mm, ten odcinek jest taki, a nie inny? E, tutaj chcę wyrobić własną opinię na temat tej nowej mapy. E, tam już kilka osób wam e, powiem, że się e, pytało. E, biedny, co sądzisz o nowej mapie? Ja zawsze mówię i e, powtarzać będę, nie oceniam, póki nie zagram, nie zobaczę, nie dotknę, nie powącham, e, nie wiem, nawet nie poliżę, tak? Okej, <laughs> okay, niech będzie. Najpierw to sprawdzam, na przykład, na przykład wychodzą nowi bohaterowie, Gnar, e, oczywiście on już wyszedł, wiadomo, ale tam tak ta łuczniczka, łuczniczka nie, nie, nie bo korzysta z łuku, tylko z włóczni, włóczniczka, sorry, nie łuczniczka, a włóczniczka. E, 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 nie oceniam tej postaci, póki ją nie zobaczę na Summoner's Rift.
Plan? I don't need a plan.
Bardzo mi się podoba, jak e, owe postacie wychodzą z ziemi, no to jest genialne, tak? Czekajcie, zrobię sobie tego na spokojnie. Co mnie bardzo boli. E, to może nie, może złe słowo, sorry ludziska, co mnie bardzo boli. E, dziwne jest to, że jest pokazana ilość H P e, tego, tego Reda, tak? Reda Blue, e, bodajże Smoka, a także i Barona.
Who needs a beatdown?
E, to jest dziwne moim zdaniem, e, nie wiedzieć czemu to jest. E, być, być może to dobre, być może nie. E, sam nie wiem. Zobaczymy, jak to będzie mniej więcej wyglądało. Moim zdaniem jest e, łatwiej takiego potwora zestylować, ponieważ nie musimy sobie klikać na daną jednostkę, a następnie patrzeć, ile ona ma H P w lewym górnym rogu, jeżeli dobrze pamiętam. Tak, w lewym górnym rogu. Tylko tutaj się z automatu wyświetla. Skoro powstaje pytanie, skoro jest blue i red, H P widzimy. To dlaczego nie moglibyśmy zobaczyć, e, powiedzmy, nie wiem, e, wilka, nie wilka mm, i tak dalej, i tak dalej.
Piltover's finest.
To mnie dziwi, ale okej. I właśnie sam nie wiem, czy to H P jest dobre, niedobre, no. Zobaczymy, jak to wyjdzie w praniu. Bardzo mi się podoba dżungla. E, ta dżungla w ogóle żyje. O co mi chodzi pod pojęciem żyje?
Sometimes you gotta make a door.
E, tutaj później wam pokażę, jak smok się odwraca. Dobra, rob, ro, robimy przeciwnika dżunglę, tam i tak wiadomo, junglera nie ma. Chodzi o te dźwięki w tej dżungli, one są. E, ta dżungla żyje po prostu przez e, dodanie tej, tych dźwięków do tej dżungli.
They'll never know what hit 'em.
Tutaj słyszymy jakieś ptaszki, nie ptaszki, tak? Czekajcie, włączę muzykę. No dobra, nic nie słyszymy oprócz tego, że się healuje. O, teraz. Dobra, koniec. <laughs> e, właśnie i, i to, e, to mnie bardzo cieszy.
Let's get to the fun part.
Bo tak jak powiedziałem e, przed chwilą, ta dżungla po prostu e, żyje, ona jest. Czujemy ją na sobie i tak dalej, i tak dalej.
An enemy has been slain.
Co mi się nie podoba na pewno.
Or don't.
Yy, oczywiście związane z dźwiękiem. Ja może bym zdejmował, zużył flesza. Albo na nie będzie kiedy za bardzo zdejmować.
Here I come to save the day. Or wreck it.
Dobra, skunie ją nie, nie dosięgnąłem, ale to nic. Wypadł miniony. E, za chwilę wam powiem, co mi się bardzo nie podoba przynajmniej. Oczywiście nie oczekujcie ode mnie jakiegoś genialnego... O Jezus! Oczywiście nie oczekujcie ode mnie jakiegoś genialnego komentarza, tak? O Jezus, Kog'Maw, co on tu robi? Jeszcze jedna, jeden autoatak i bym padł.
I let my hands do the talking.
Dobra, postawiam sobie tutaj warda, tak już dla hecy. Mm, więc y, co mi się bardzo nie podoba? Dźwięk. Jest to związane z autoatakowaniem się e, minionów nawzajem. E, ja to w tej chwili niestety nie mogę pokazać. E. Oczywiście standardowy build dla Vi będę budował, nie będę jakiegoś trolla budował. Bo nie o to tu chodzi.
Let's get cracking.
E, bardzo mi się podoba, nie podobają, jak miniony się nawzajem auto, autoatakują. Nie pokażę te, tego teraz, ponieważ tutaj ludzie farmią, tutaj co chwilę jest jakieś puszczane, e, puszczane umiejętności są e, i tak dalej, i tak dalej. Po prostu ludzie korzystają z umiejętności i by zagłuszyły e, o te miniony, tak?
Here I come to save the day.
Ten dźwięk ich e, autoataku, to mi się nie podoba, bo to brzmi jak e, takie mm, kiedyś, jak się było młodszym, miało się w rowerze, w szprychach dokładnie, <laughs> mm, takie kulki.
Or I'm my own backup.
Ja to na pewno wam e, znajdę, e, znajdę na necie i pokażę wam, o co mi chodzi. Naprawdę, ja mam takie, naprawdę, naprawdę, naprawdę. E, Ja po prostu odnoszę takie wrażenie, że, że coś takiego tutaj słyszę. <laughs> I to mi się bardzo nie podoba jakoś.
No i co by tu wie-, więcej powiedzieć? O, tutaj to... E, właśnie, to, to też jest ciekawe. Mam wrażenie, przynajmniej ja, e, że war-, ja, tak jakbyśmy walczyli na jakiejś platformie.
Plan? I don't need a plan.
E, z tej perspektywy, jak się tak patrzy tutaj. To tak jakbyśmy walczyli na jakiejś platformie, na jakiejś, na jakimś wzgórzu.
Piltover's finest.
Mówiąc wzgórze, o Jezu, z tego nie zabiłem, szkoda. E, mówiąc wzgórze, od razu mi się rzuca, rzuca na pysk Metin dwa. <laughs> Niedobrze. Dobra, będę pilnować się, żeby baron się pojawił, żeby przy nim sobie stanął i zobaczył na własne oczy, e, jak to wygląda.
I'm doing this my way.
Poczekaj, ziom. O Jesus, nie.
Let's get to the fun part.
Kurde, czekaj, ziom. E, więc tutaj trudno powiedzieć, taka perspektywa jest dziwna. <laughs> Czy dobrze, czy niedobrze? Nie wiem, szczerze powiedziawszy. Jakoś jest to jest.
Put a dent in 'em.
Okej, jakby nie było, też bym nie płakał. I tyle. Naprawdę, bardzo mi się podoba dżungla. Dlaczego w ogóle gram w dżungli, a nie powiedzmy na topie, midzie bądź bocie? Dżungla jest najbardziej urozmaicona. Mogę sobie tutaj pochodzić po całej mapie, a także ją dokładnie wam pokazać, przejrzeć ją.
Who needs a beat down?
E, I tak dalej, jeżeli bym powiedzmy siedział na tym e, midzie. Oczywiście wiadomo, mógłbym e, roamować, e, czyli chodzić e, tu i ówdzie. Roaming. E, i, i, I mógłbym ja w jakiś sposób to pokazać.
Let's get cracking.
Na, o, na przykład wilki mi się też podobają, ich odgłos. Taki specyficzny. Ale chodząc po dżungli mogę w ogóle być wszędzie, tak?
A little smash and grab.
Pokazać wam, jak wygląda, jak wygląda wszystko tak naprawdę. Mm, tam na topie trzeba pomóc. Właśnie, na jakim poziomie gramy, jeżeli to ma w ogóle znaczenie. Jest to interme-, intermedi? Coś takiego. Kurde, ja nie pamiętam dokładnie, jak to się nazywa.
If you hit a wall, hit it hard.
No jest swój, jest swój Akali.
Boom, baby.
Dobra, okej.
Sometimes you gotta make the door.
No tutaj w ogóle nie będę w jakikolwiek sposób komentował, że o, jakaś zrobiła źle, o ja wyje-, zajebiście zabiłem bota, no bo kurde, no gram przeciwko mobom, no to, to w ogóle nie ma żadnej podjary.
I let my hands do the talking.
I tyle. E, tak więc, e, a, e, jeżeli chcielibyście zagrać na tej mapie, co trzeba zrobić, żeby zagrać na tej mapie? E, proste, logiczne, ja wam dam oczywiście link w opisie, jeżeli byście e, nie zajrzeli.
One girl wrecking crew.
Ale wystarczy zagrać przeciwko botom, tak jak ja tutaj, to wszystko.
Bierzecie tam e, zwykły, zwykłą grę przeciwko botom i gitara i sobie przeciwko nim gracie. Nie ma tu jakichś specjalnych wymagań.
They'll never know what hit 'em.
A, i ten inter, intermediate? Coś takiego, kurde, ja nie pamiętam, jak to się nazywa dokładnie. E, co trzeba, e, to jest pośredni poziom, czyli ten mm, pośredni, to jest najtrudniejszy poziom. E, I, I tyle, tak? Oczywiście ja tutaj nie czuję poziomu, no bo jak dla mnie nie ma różnicy pomiędzy e, tym początkowym poziomem trudności botów.
Let's get crunky.
E, nie chodzi mi tutaj o beginner, czyli taki początkujący, początkujący. Są ogólnie trzy. Taki początkujący, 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 średni. Ten średni oczywiście jest najtrudniejszym, aczkolwiek e, tak jak wam tutaj powiedziałem, dla mnie to bez różnicy.
I'm my own backup.
Na jakim gram? E, nie chciałem grać na e, beginner, ponieważ e, e, nie dostanę za to I P-ków. A zawsze te trzydzieści do przodu jakby nie było, nie? I tyle. Dobra, Wiktor, mogę ci pomóc. Nie wiem, być może jakbym był na linii, byłoby mi trudniej, ale nie odnoszę takiego wrażenia. Bez kitu.
Here I come to save the day. Or
Dobra, blue sobie będę brał, co mi tam zależy. Tutaj, to biwaj. Ulti dopiero za te dwadzieścia pięć sekund, więc bez lipy.
Vi <laughs> stands for violence.
Wieże, też mi się bardzo podoba, jak atakują wieżę. Nie wiem, czy tutaj... Nie, nie, dobra, okej, bez lipy.
I let my hands do the talking.
Tam na bota w sumie mogę wpaść, może będę miał double, double killa. Zobaczymy, jak wyjdzie. E, Wieże mi się bardzo podobają, jak auto, auto atakują, a także jak, e, jak tracą H P, to też mi się bardzo podoba. O Jesus, chcia...
An enemy has been slain. Rampage. Unstoppable.
Dobra, okej.
If you hit a wall, hit it hard.
Za cztery minuty dopiero baron. Kurde, ja się boję, że nie przypilnuję go.
An enemy has been slain.
I, i, i nie będę widział, jak on się pojawia.
Your team has destroyed a turret.
Może smoka byśmy ubili. Naprawdę bardzo mi się podoba, jak tutaj smok się pojawia. Nie pojawia, jak e, wygląda. Inny, oryginalny. On reaguje na to, jak sami widzicie, jeżeli tutaj stoimy.
Who needs a beat down?
Ale widziałem taki jeden błąd. E, zaraz wam go pokażę. Może to jest błąd, nie błąd. Trudno, e, trudno powiedzieć. Jeżeli robimy ropuchę.
I'm doing this my way.
Sami zobaczcie. Przynajmniej o Waj tutaj chodzi. Robimy sobie eleg- elegancką ropuchę. Nie widać w ogóle staków za bardzo jej e, pasywa. Więc nie wiem, czy to złe, nie złe, to...
They'll never know what hit 'em.
No oczywiście, no będąc w jungle raczej, raczej nie zależy, tak? Gorzej jakbyśmy nie widzieli tych e, e, staków na czempionie postaci. No ale mimo wszystko bardzo słabo widać, e, no po prostu jej W na, na, na tej żabie.
Plan? I don't need a plan.
Chociaż, chociaż ktoś tam może powiedzieć, że ropucha to nie żaba. <laughs> I tyle.
Tak to jakichś większych błędów nie zauważyłem.
Let's get to the fun part.
Oczywiście e, może wam się wydawać, że ta nowa mapa jest taka uszczuplona, ja bym powiedział. Taka tutaj na przykład odstęp jest większy, chociaż nie, nie jest większy, jest taki sam jak w starej mapie. Dobra, godlike, elegancko, wow, talon, no ciśniesz. Ciśniesz, chłopie. Okej, wieży na midzie nie ma, więc e, nie ma lipy. Baron, baron za dwie minuty czterdzieści sekund.
Sometimes you gotta make a door.
Dobra. Teraz e, tego przypilnuję, bo <laughs> naprawdę boję się, że zapomnę.
Killing spree.
Okej, weźmy sobie jeszcze blue.
Double kill. Your team has destroyed a turret.
Let's get cracking.
Tu, tu, tu. Właśnie w ogóle na, e, jutro będzie odcinek z Cassiopeją, tak w ogóle. Nagrałem Cassiopeję. I dosyć ciekawie wyszedł, wam powiem.
I let my hands do the talking.
O Jezus, ile ulti poleciało na, na, na Wiktora.
Down.
No gin, szmato! Nie każ mi już zużywać. Yy...
Here comes the punchline.
O Jesus, jeszcze zginę, nie? Ale beka.
Killing spree.
No nie!
Shut down.
<laughs> Nie byłem w stanie zrobić uniku. <laughs> Oczywiście mogłem Q, ale co by mi to dało, a mógłby mnie dopadł. E, więc tak czy siak byłem martwy. <laughs> Ej, dobra, bywa i tak. Bywa i tak. Black Cleaver. Ach, kupmy go sobie. A, czy boty nas rozwaliły?
Legendary.
No dla mnie to z beka, no. <laughs> No ale dobra, jak w ogóle wygląda, może powstaje pytanie, dlaczego tego jeszcze nie ma na zwykłych grach i grach rankedowych, dlaczego nie ma tej nowej mapy?
Let's get to the fun part.
Po prostu osoby na szczęście bardzo mądrze do tego podeszły, co mnie oczywiście cieszy. Oni zrobili tak, najpierw zobaczymy, jak to będzie wyglądało ogólnie już, to jest beta, to jest beta tak naprawdę. Jak to będzie wyglądało na botach, jak to będzie wyglądało, jakby nie było w normalnej grze.
Piltover's finest.
Jeżeli będzie wszystko ok, jeżeli nie będzie jakichś mega dużych błędów i tak dalej, i tak dalej, to chłopaki to wypuszczą na normalne gry.
Rampage.
Następnie, jeżeli na normalnych grach będzie się wszystko elegancko sprawowało, wypuszczą to na rankedy. I to bardzo mądrze, a nie tak od razu implementować to na, na tak jak powiedziałem, normalne gry bądź rankedy.
An enemy has been slain.
No bez sens, tak dla mnie to już jest wtedy bez sens.
I don't need a plan.
To jest takie ryzyko, no działa, nie działa, a jak nie działa, no to co zrobić, tak, jak wszystko pobugowane.
Double kill.
I co, by musieli cofnąć aktualizację? No kurde, to byłby totalny
An ally has been slain.
Who needs a beat down?
bezsens. Na szczęście chłopaki myślą, nie to co um, inni programiści, kurde, z E A, czy bądź e, Ubisoftu, gdzie teraz, a już nawet nie chcę mi się mówić, ich optymalizacje gier są po prostu chujowe, no.
If you hit a wall, hit it hard.
Sorry ludziska, jeżeli to, e, jeżeli nie lubicie, że ktoś tak mówi, a naprawdę, to co chłopaki naprawdę tam, od, naprawdę, naprawdę, o. To co chłopaki tam odwa- odwalają, to jest porażka.
They'll never know what hit 'em.
Haha, zajebiście, nie? Smok, smok będzie za dwie minutki, więc zrobię sobie reda, zrobię sobie blue i po smoka też skoczymy, żeby zobaczyć, jak to mniej więcej wygląda. Oczywiście tu już nie będę każdej, e, każdej postaci z dżungli pilnował. No to jest e, ciut bez sens, tak? Sami będziecie mogli sprawić. A takie podstawowe, no.
Sometimes you gotta
Your team has destroyed a
E, dobra, to co powiedziałem na temat tego, tego, tego i tak dalej.
make the
Wiesz, że też fajnie wygląda.
legendary.
O, dobra, a nie, to jest Cassiopeia i... A. Chciałem wam pokazać, a nie, dobra. Chciałem jeszcze tego red, nie, nie wiem za co się złapać. Ja chciałem wam pokazać, jak te mi auto miniony, autoataki minionów, ich dźwięk, który jest moim zdaniem bezsensowny. Eee, ale to są postacie, no.
Legendary.
Chciałem tam podlecieć, ale uświadomiłem sobie, że niedługo będzie smok. Smok jest e, interesujący.
Here I come to save the day.
Ciekawszy, ciekawszy na pewno niż, niż ten autoatak.
Or wreck.
Oczywiście tego nie, nie, nie jesteśmy w stanie przegrać. No bo tego się praktycznie nie da przeciwko botom przegrać. Ja to, to gram naprawdę for fun, jeżeli będę miał no, cztery itemy przynajmniej, to wtedy już będę sam tutaj, sam tutaj dużo robił.
I'm doing this my way.
Tutaj sobie niech ludzie puszują, tylko poinformuję ich grzecznie, że jest taka, a nie inna sytuacja i tyle.
They'll never know what
Unstoppable.
Smok zajdę za czterdzieści pięć sekund, dobra, to może zrobię sobie reda.
hit 'em.
Już będę tam stał i czekał. Za trzydzieści sekund. Tam już nikogo nie będę zabijał, nie chce mi się. No dawaj, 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 ile jeszcze? dwadzieścia cztery sekundy. Przepraszam, że mój głos jest inny bądź zmieniony, mam katar, niestety.
Ally has been slain.
E, taka, nie inna sytuacja. <laughs> A i co jeszcze? Mam jeszcze dwie rzeczy do omówienia, jeśli chodzi o, o tą mapę.
Dominating. Shut down.
Jedną rzecz, jeśli chodzi o tą mapę, a drugą, jeśli chodzi o dobór e, moich kompanów.
Legendary.
No zobaczcie. <laughs> Naprawdę ciekawie.
I'm doing this
Dobra, zróbmy go.
Your team has destroyed a turret.
my way.
E, jedno ale. Jak próbowałem zrobić Barona z Varusem, bo grałem poprzednio Waj, to powiem wam, że ja pierdykam.
Turret has been destroyed.
Naprawdę nie jest łatwo.
Legendary.
Ba- ten nowy Baron jest naprawdę mocny. Chłopak daje czadu, daje czadu. To w ogóle nie podlega dyskusji. E, wtedy już miałem bodajże, bodajże cztery itemy, Varus podobnie. I mimo wszystko nie dawaliśmy mu rady.
Let's get to the fun part.
Ja zginąłem, potem Varus zginął. Oczywiście Baronowi tam zostało chyba z dwa tysiące H P, albo i tysiąc, coś, coś koło tego. A co zmienia faktu, że, że nas po prostu położył. Ja się oczywiście budowałem, jakby nie było Full A D.
An enemy has been
Ale,
If you hit a
slain.
ale mimo wszystko, tak?
wall, hit it hard.
Dobra, to co? E, co ja chciałem jeszcze mówić? A, dobór przeciwników.
An ally has been slain.
E, to znaczy kompanów, e, nie przeciwników. Jeśli chodzi o moich kompanów, e, dziwi mnie to,
Shut down.
Sometimes you gotta
bo e,
Legendary.
make
wiadomo, ja bądź co bądź jestem w tej platynce, tak? Oczywiście żaden wyczyn, przynajmniej e, moim zdaniem. Mm, I tyle. E, do Golda się bardzo łatwo było dostać, to w ogóle nie podlega dyskusji. No ale dobra. I tak, e, jestem w tej platynie, a moich kompanów mi dobiera unrankedów, silverów i tak dalej, i tak dalej. Nie wiem dlaczego. Oczywiście nie mówię, że to jest złe czy dobre, po prostu was informuję, jak wygląda sytuacja. Czy to jest y, złe czy dobre? Nie wiem, no mi to tam oczywiście osobiście nie, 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 nie przeszkadza, tak? Tylko że wiecie, no siedem trzy <laughs> przeciwko botom.
Piltover's finest.
Oczywiście mam cztery jeden jeden, ale ja ani gang, nie ganguję, ani nic takiego. Gdzie uciekasz?
You have slain an enemy.
Dobra, elegancko. Jak tam Kog'Maw nawet e, zużyje swego pasywa na mnie, co mi to, nic mu to nie da. I ten dźwięk wieży e, auto e, bijący minion też jest ciekawy.
An enemy has been slain.
Poczekajcie, o, teraz jest okazja.
Double kill.
Dobra, nie zabijajcie się tam ludzie. Ja włączę tutaj na dźwięk. Dobra, okej.
An enemy has been slain.
Here I come to save the day.
I e, dla mnie ten dźwięk jest zły, brzydki, po prostu e, nie to, że mi się źle kojarzy, a tak powiedziałem, to mi się kojarzy z takimi, e, bo wiadomo, ka każdy, ma, każdy ma, bo miał z nas e, rower w
Or
Killing spree.
młodości, tak? I e, mieliśmy szprychy i na tych szprychach takie kulki. Ja to tak jak powiedziałem wcześniej, pokażę wam, o co mi chodzi, e, żeby to zobrazować, żeby było wam łatwiej sobie wyobrazić. Nie, może inaczej, żebyście nie musieli sobie tego wyobrażać.
plan. I don't need a plan.
Bo rozumiem, że może nie każdy widział, nie każdy miał. Ja osobiście czegoś takiego nie miałem, ale e, widziałem, słyszałem. <laughs>
An enemy has been slain.
No dobra, chłopaki robią barona, dwunasty poziom. H P mu nie schodzi. Baron, co z nimi robi? No, oni nie mają szans, nie mają najmniejszych szans. No, oczywiście nie mówię, że to jest potrzebna piątka, ale wydaje mi się, że dobrze by było, gdyby.
An ally has been slain.
Piltover's finest.
E, dobra, to co, może byśmy się zajęli tymi e, mobami. Nie wiem, czy Ali da radę. E, zobaczmy, tutaj jest wieża. Niech sobie tam elegancko robią wieżę. No dobra.
My hands do the talking.
An ally has been slain. You have slain an enemy. Double kill.
Dobra, elegancko.
An enemy has been slain.
Ali się poświęcił. <laughs> I tyle. Źle napisałeś coming. Co to w ogóle ma znaczyć? Coming, ja nawet nie wiem, co to znaczy. Bez kitu, nie? Czy jest w ogóle takie angielskie słowo?
Let's get cracking.
O, dobra.
O Jezus!
Here I
Rampage.
O Jezus!
come to save the day.
<laughs> Nie wiem, jakim cudem mogłem e, chybić. Dobra. Poczekajmy sobie chwilę na Q.
They'll never know what hit 'em.
Dobra, już mnie nie ma. To jest trójka, kurde, ja nie mam ulti, nie mam many. E, nie chcę z nim wojować, bo to nie ma sensu. Dobra, okej, więc e, ja się cofnę elegancko.
Rampage.
Mam tam trzy i pół tysiąca ponad.
An enemy has been slain.
E, I e, miałem dwie rzeczy omówić. Omówiłem wam e, tam dobór przeciwników, chociaż omówienie to i tak mocno słowo.
Enemy has been slain.
Tak naprawdę informacja, jak to wygląda. E, I tyle.
Who needs a beat down?
E, To teraz wam omówię optymalizację, czyli jak ta gra chodzi, e, jak z płynnością, jak z ilością F P S-ów. E, To jak sami widzicie, mam osiemdziesiąt, siedemdziesiąt, ja nagrywam w sześćdziesięciu, ale e, ta gra jest e, tak zajebiście zoptymalizowana, tak dobra, że mimo że nagrywam w sześćdziesięciu klatkach, ja i tak gram w tych osiemdziesięciu, więc jakby nie było, nagrywam w osiemdziesięciu.
Sometimes you gotta make a hero.
Może nie, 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 nagrywam w sześćdziesięciu, aczkolwiek gram w, no, siedemdziesięciu, osiemdziesięciu, to jest po prostu coś niesamowitego. I e, niektórzy mogą, e, o dziwo, co by mnie w ogóle zdziwiło, płakać, że ta gra nie chodzi im płynnie, e, że mają bardzo małą ilość klatek, e, ściny mają, bo lagi są tylko wtedy, kiedy gramy przez neta.
My own backup.
Tak dla przypomnienia. E, moim zdaniem e, jest e, jedno. Jeżeli poprzedni, samo, e, poprzednia mapa, ta starsza, chodziła wam słabo, ta niekoniecznie będzie chodziła wam lepiej.
Plan? I don't need a plan.
Aczkolwiek ludzie chwalą, że chodzi im lepiej. Więc e, nie wiem, najlepiej gdybyście sami to przetestowali i tyle. Jeżeli będziecie płakać, że chodzi wam słabo,
If you hit a wall, hit it
Rampage.
ja mam jedno rozwiązanie.
hard.
E, zarobić i, i kupić nowy komputer. I tyle, naprawdę. E, ja, ja nie wyobrażam sobie sytuacji, jeżeli e, e, ktoś by płakał i mówił, ale słabo chodzi,
Enemy has been slain.
Let's get to the fun part.
ale chujowo chodzi, w ogóle co to jest? Na moim kompie, który e, ma dziesięć lat, albo z komunii, nie daj Boże, chodzi to słabo, no sorry, idź do roboty, zarób, oszczędzaj i zarób. Ja e, w tym roku
I'm doing this my way.
Unstoppable.
zainwestowałem w swój komputer, o, Blue jak się pojawił, fajnie. Ja w tym roku zainwestowałem w swój komputer e, około dwóch tysięcy. A dlaczego? Bo poszedłem do roboty w wakacje, bo oszczędzałem pieniądze.
Let's get to the fun part.
Team has destroyed a turret.
Nie rozpierdalałem na nie wiadomo na co. I e, dzięki temu, no, e, wszystko mi chodzi praktycznie na ultra, tak?
Unstoppable.
Oczywiście w, w przyzwoitej rozdzielczości, tak? Nie mówmy tutaj Full H D.
If you hit a wall,
Your team has
Bo nawet e,
hit it hard.
destroyed an inhibitor.
e, e, nie mogę, bo mam, niestety mam taki, a nie inny monitor.
Shut down.
Oczywiście monitor tak samo wymienię, a także planuję dokupić pamięć RAM. A dlaczego? Bo zarabiam, bo oszczędzam, bo chodzę do pracy. To nie jest tak, że rodzice mi dają, to nie jest tak, że mam pieniądze z YouTube'a, bo tak naprawdę żadnych sensownych pieniędzy nie mam. No co by się tu będziemy oszukiwać, tak? Nie wiem, nie jestem Rock Rojo, że dostanę, czy chociażby ktoś inny. E, w moim przypadku ja to muszę zarobić, więc e, tak powiedziałem, e, ta gra, przynajmniej u mnie na kompie, chodzi e, tak samo jak em, ta mapa.
Plan? I don't need a plan.
Ta mapa może nie gra, bo gra jest ta sama. <laughs> Ta mapa chodzi e, tak dobrze jak poprzednia. Nie widzę tutaj e, żadnej spad-, e, nie widzę tutaj spadku ilości F P S-ów. Ale z tym potrzebnym to, to chciałem kupić. E, mam tam jakichś apeków? O Jezus, nawet o dużo za dużo. E, dobra.
Sometimes you gotta make a door.
Więc e, ja nie widzę jakiś spadek e, z F P S-ów. Oczywiście może tam miałem dwieście, a teraz mam sto osiemdziesiąt. Albo może mi się wydaje i miałem sto osiemdziesiąt i, i miałem sto osiemdziesiąt i mam sto osiemdziesiąt, nie wiem.
Here I come to save the day. Or
Ale e, no taka inna sytuacja, więc sorry, naprawdę. Nawet jeżeli macie, kurde, powiedzmy... O Jezu, a nie, nie zginą. Nawet jeżeli macie powiedzmy trzynaście, czternaście lat, dwanaście, nie jest problemem zaoszczędzić gotówkę. Naprawdę, sorry.
You have slain an enemy. Unstoppable. Double kill.
Dobra, elegancko.
Double kill.
Więc e, tyle wam powiem, że lepiej zaoszczędzić pieniądze i tyle. Dostajecie od babci, dostajecie kieszonkowo od mamy, oszczędzacie, inwestujecie. Nie musicie inwestować ile ja, że dwa tysiące wyjebać. E, ja muszę, bo wiadomo, nagrywam, nie nagrywam. E, e, dla mnie to już jest podstawa, tak trochę, mieć e, lepszy sprzęt.
Piltover's finest.
Ale oczywiście niestety nie najlepszy. Chyba że nawet będziemy kończyć. Zobaczcie, jak ta wieża pada.
Your team has destroyed a turret.
Też ciekawie. Chociaż te wieże...
I'm doing this my way.
A nie, dobra, one będą wzmocnione jeszcze później. Dobra, bijmy, bijmy talon.
Your team has destroyed a turret.
They'll never know what hit 'em.
Zobaczmy, jak inhibitor się rozpada.
Double kill.
Więc to jest e, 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 taka moja opinia tak naprawdę tej nowej mapy.
Your team has destroyed an inhibitor.
Odświeżonej, może nie nowej. E, ja jestem jak najbardziej okej. Jak dla mnie jest po prostu zajebista. Bardzo dobrze, że e, Riot idzie do przodu, nie stoi w miejscu.
Legendary. An enemy has been slain.
I tyle. No, chyba nawet niepotrzebnie się cofnąłem.
Who needs a beat down?
Tak, bo to już jest e, tyle. No to co, napiszmy chociaż G G dla naszego zespołu.
A, zbugowało się. <laughs> No dobra, no niestety, jak sami widzicie, tutaj jeszcze jakiś tam lekki bug wystąpił. <laughs> E, ale to nic, e, mam nadzieję, że mój komentarz jakiś... E, ten gameplay, wiadomo, z botami, bo z botami, ale jednak e, wam się podobał. E, oczywiście zapraszam do komentarzy, subskrypcji, ocen. Komentujcie, co wam się podoba, co wam się nie podoba. Czy zgadzacie się ze mną, czy nie, czy, czy, czy wam dobrze chodzi, nie chodzi. E, i tak dalej, i tak dalej. Więc cóż, e, trzymajcie się, do usłyszenia. Hejos.